Większość rzeczy, które ja przedtem robiłem sam, teraz musi za mnie wykonywać żona. To jest takie bolące <laughs> psychicznie trochę. No.
Na początku były bóle brzucha, dosyć duże. W spoczynku akcja serca dochodziła do 120-130 uderzeń na minutę. Stany nerwowe, lękowe. I od tego momentu zaczęliśmy z lekarzem rodzinnym szukać przyczyny.
Co roku umiera ponad 140 tysięcy ludzi, którzy mają niewydolność serca. Niewydolność serca jest najczęstszą jakby izolowaną przyczyną zgonu Polaków. Prawie 10% przyczyn zgonów to niewydolność serca.
Niewydolność serca dotyka co 30. Polaka. Jest nią spowodowany co 10. zgon w Polsce. To główna przyczyna zgonów Polaków.
140 na 80.
Myślę, że droga przez transplantację jest czymś cięższym niż jeszcze walka teraz.
Od 2014 roku praktycznie do 2018 to było tak średnio 3-4 razy w roku hospitalizacja.
Wskaźnik hospitalizacji z powodu niewydolności serca w Polsce jest najwyższy w Europie. To jest wskaźnik ponad około 500 hospitalizacji na 100 tysięcy mieszkańców, a dla przykładu średnia europejska to jest około 200-250 hospitalizacji na 100 tysięcy mieszkańców rocznie. Czyli te wskaźniki u nas są około dwukrotnie wyższe niż średnie w Unii Europejskiej.
Jak wyglądają dolegliwości? Na które piętro wchodzi Pan ostatnio bez problemu?
Tylko na pierwsze.
Pacjenci, którzy są hospitalizowani więcej niż 4 razy z powodu tej dekompensacji niewydolności serca, mają rokowanie mniejsze niż rok przeżycia. W związku z tym my tych hospitalizacji chcemy mieć jak najmniej i tak dobrze leczyć pacjenta ambulatoryjnie, żeby rzeczywiście do tego szpitala trafiał tylko w ostateczności. Wytyczne Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego są wprost odwzorowywane w naszej polskiej rzeczywistości i akceptowane przez Polskie Towarzystwo Kardiologiczne. I te wytyczne i wskazania ekspertów mówią o nowych terapiach, właściwie niektóre z nich już wcale nie są takie nowe. Tutaj jest recepta oraz karteczka, jak brać, to jest ten nowy lek.
Ciągle w Polsce mamy niedosyt nowoczesnej terapii niewydolności serca, w szczególności terapii farmakologicznej. W ciągu ostatnich kilku lat pojawiły się nowe leki na niewydolność serca. W Polsce ciągle nie są refundowane.
Uzyskaliśmy negatywną opinię prezesa OTMIT-u dotyczącą zastosowania dapagliflozyny, czyli jednego z nowych leków na niewydolność serca, właśnie u pacjentów z niewydolnością serca. Muszę powiedzieć, że środowisko kardiologiczne jest tym zaskoczone i zdziwione, bo lek ten jest już stosowany i stosujemy go u pacjentów z niewydolnością serca, jest zarejestrowany.
To, o co bardzo walczymy, to program koordynowanej opieki nad pacjentem właśnie z niewydolnością serca, bo to ta grupa chorych, która rzeczywiście wraca do nas jak bumerang.
W te pomysły na poprawę sytuacji pacjentów z niewydolnością serca wpisuje się kompleksowa opieka nad pacjentem z niewydolnością serca, czyli program, którego twórcą jest Polskie Towarzystwo Kardiologiczne, oczywiście we współpracy z całym szerokim środowiskiem.
Branie leków regularnie powoduje to, że czujemy się dobrze. I można z lekami żyć normalnie i przejść przez to wszystko spokojnie.
Czasu nie mamy. Tego czasu nie mamy, dlatego że my o trudnej sytuacji pacjentów z niewydolnością serca mówimy od lat. Nie mamy właściwie żadnych istotnych działań ze strony decydentów.
No nie można fizycznie się katować, ale sport jak najbardziej. Rower. Wróciłem do tenisa stołowego po latach. Mimo niewydolności zacząłem grać i zacząłem z powrotem jeździć na zawody.
W Polsce na niewydolność serca cierpi aż 1 200 000 osób. COVID-19 jeszcze bardziej pogłębił ten problem. Według danych z raportu Ministerstwa Zdrowia o zgonach 2020 COVID-19 w 2020 roku było około 11 tysięcy więcej zgonów z powodu chorób sercowo-naczyniowych niż w poprzednich latach. Tyle osób na raz może pomieścić katowicki Spodek. Od 6 lat dostępna jest nowoczesna farmakoterapia, która skutecznie zmniejsza liczbę zgonów oraz hospitalizacji. W Polsce nie jest ona refundowana. Pacjenci czekają również na wprowadzenie koordynowanej opieki, która jest niezbędna dla kompleksowego i odpowiedniego leczenia chorych. O wprowadzenie tych dwóch filarów od lat apeluje środowisko pacjenckie i lekarskie. W ciągu godziny umiera 16 osób z niewydolnością serca. Tylko szybkie działania decydentów mogą zapobiec dramatom milionów Polaków.